Witajcie w nowym odcinku z For Life'a. W tym odcinku wam pokażę nowy asortyment w salonie klasy średniej i wysokiej. I bez przedłużania lecimy już do salonu. Pierwszym pojazdem jest Journey z silnikiem jeden sześć za trzydzieści siedem tysięcy. Tak naprawdę to nie pamiętam, żeby kiedyś był Journey w salonie. Nie wiem, ale to musiało być naprawdę na początkach serwera. Wiem, że w dwa tysiące osiemnastym był jeden sześć u Cygana. To kup-, mam, bo właśnie kupiłem. Dobra cena była dwadzieścia pięć albo trzydzieści tysięcy. No to niedużo, to też trzydzieści siedem to tak dużo nie podrożała cena przez pięć lat, więc no dobra cena Journey'a. Kolejnym jest Sentinel jeden cztery za dziewięćdziesiąt tysięcy. No Sentinel jeden cztery to jest taki no trochę nawet unikacik, bo nie ma ich jest dużo, no nie wiem, z dwadzieścia pięć czy tam dwadzieścia, a już nie pamiętam, jakiś czas temu patrzyłem na forum. No nie ma na-, za dużo, no ale że teraz jest w salonie, to już nie taki unikat. Będzie ich więcej. Kolejny jest Intruder Kombi jeden sześć, trzydzieści pięć tysięcy. No cena spoko. Nawet nie wiem, czy nie jest tańszy niż, bo u Cygana chyba droższy był. Albo mi się coś pomyliło. Glendale jeden sześć dwadzieścia tysięcy. Vincent Kombi dwadzieścia pięć tysięcy. No za Wicka kombiaka niedużo, dwadzieścia pięć koła. Fajna cena. I Nebula Kombi trzydzieści tysięcy jeden sześć. Lecimy na drugie piętro. A na drugim piętrze jest Feltzer jeden sześć osiemdziesiąt tysięcy. No spoko cena. osiemdziesiąt tysięcy za Feltzera, no git. Nie jest to dużo. Flash jeden sześć dziewięćdziesiąt tysięcy. No Flashyk bardzo dużo podrożał. Ja swojego kupowałem za pięćdziesiąt albo sześćdziesiąt tysięcy, więc ładnie cena podrożała. Tornado jeden sześć sto tysięcy. Tornado chyba było ostatnio. Windsor jeden sześć sto trzydzieści tysięcy. No już dawno Windsora nie było. No z dwa lata go nie widziałem, Windsora. Fajne autko, sto trzydzieści tysięcy. Trochę dużo, ale no to nie jest też jakieś autko pod V M A. To bardziej takie, aby sobie pojeździć i stało pod domem. Dobra, to teraz idziemy do salonu wysokiej klasy. Okej, jestem już przy salonie wysokiej klasy. No i od razu tutaj pokażę wam, y, zrobili większy parking pod tym salonem. Fajnie, bo to zawsze był pełny ten parking, nie było jak zaparkować. Tu nawet chyba napisane jest.
Parking, no przy salonie przy renowację, wyposażono więcej miejsc parkingowych, fajnie. I serwerowa scena eventowa została odświeżona i przeniesiona do S F. No ale to już tam nie będę wam pokazywał. To nie jest jakaś rewelacyjna aktualizacja. Dobra. Pierwszym autkiem w tym salonie jest Z R K trzysta pięćdziesiąt jeden szóstka za sto dziewięćdziesiąt tysięcy. No, cena utrzymuje się długo. No, Z R K bardzo się opłaca się, bo nie jest droga. No, sto dziewięćdziesiąt to nie jest dużo, a V max ma spoko. Kolejny jest Jester jeden sześć sto osiemdziesiąt tysięcy. No to mm, też się chyba utrzymuje podobnie cena. Sporo, nie wiem, ja nigdy Jestera nie lubiałem. Jakoś mi to auto nie przypadło do gustu. Savanna jeden sześć dwieście czterdzieści tysięcy. No, Sawanny bardzo dawno nie widziałem w salonie. Fajnie, że ją dodali, bo przynajmniej te ceny się unormują. Fajne autko, taki lowrider. Fajne jest, bo i ma spoko V max, wygląd też. To jest jedne z jedynych aut, które nie jest w sumie odświeżone, nie ma żadnej ani podmianki, wariantu. Ale ponoć co tam pisał Lampek, no Lampek chyba na Discordzie, no to już nie będzie yy, nowych podmianek aut, będą tylko nowe na customowym I D, ewentualnie jakieś tam poprawki w aktualnych. Kolejny jest Zion jeden sześć za dwieście dziesięć tysięcy, no cena też się długo utrzymuje, choć tylko przez chwilę jak yy, dodali go na For Life'a, to był chyba za sześćdziesiąt tysięcy, jeszcze o tym odcinek nawet nagrywałem. Ale potem jakoś dziwnie ta cena poszła do góry i za dwieście chodził. Kolejny jest Sultan Kombi jeden sześć, dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Sultan fajne autko, właśnie po jak skończę projekt Shaftera, to na pewno kolejny projekt to będzie Sultan, bo kurczę mi się od początku marzy, od dwa tysiące siedemnastego, ale jakoś no nigdy nie mogłem się do niego zabrać, bo albo nie było kasy, albo nie było go w salonie i inną rzecz kupowałem. Dobra. Na kolejnym piętrze jest Elegy jeden sześć za trzysta trzydzieści tysięcy. No, cena spoko jest. I kolejny jest Stretch jeden sześć, pięćset pięćdziesiąt tysięcy. Deluxo jeden osiem za trzysta czterdzieści tysięcy. No kiedyś też chciałem Deluxo, ale jakoś mnie ten V max nie przekonał. Nie wiem, dziwnie się prowadzi te Deluxo, no nie przepadam za nim, ale wydaje mi się, że za jeden ósemkę trzysta czterdzieści tysięcy to nie jest napra- tak naprawdę dużo. Bo to wychodzi dwieście czterdzieści za jeden szóstkę, no bo jak stuwa, no to git cena.
No i na samej górze jest Turismo. jeden sześć za dwa i pół miliona. No, Turek fajny, ale droga maszyna. Clover dwa cztery za dwa miliony sto tysięcy. Też fajna furka. I Stinger jeden sześć za milion siedemset tysięcy. O, Stinger fajny. Cena też już cały czas jest praktycznie taka sama. Od początku chyba. Zawsze za jeden siedem K K. No i dobra. Wszystko to, co miałem pokazać, to pokazałem. Odświeżyli tylko te dwa. A się zdziwiłem. Patrzę, kurczę, odświeżone salony. No nieraz to naprawdę długo nie odświeżają, a teraz ile tam? Miesiąc, dwa, dwa chyba miesiące minęły do ostatniego, więc naprawdę szybko. Dobra, to dzięki za oglądanie, dajcie łapkę w górę, subika, wbicie na Discorda, na moje inne kanały i do następnego, cześć.